Przez rok byłem w takiej w ogóle, co ciekawe, bo to na naszą nomenklaturę to była roczna zawodówka, nie? Bo potem byłem jeszcze na studiach, ale byłem jeszcze rok w takiej zawodówce realizatorskiej, tylko to była taka zawodówka, że miałeś SSL-a tam za, nie wiem, 500 000 funtów i cały outboard jeszcze dookoła, nie? No to tam uczulali nas, nie? Że podłączenie pewnych rzeczy źle, odpalenia komputera tego, bo niektóre tak, ale też na przykład sekwencja odpalania komputera takiego, który był jak szafa, dołączony do tej konsoli, no to jakby pomylenie się gdzieś w tej sekwencji groziło pewnymi <laughs> konsekwencjami finansowymi, nie? Więc trzeba było na to uważać. No wiesz, taśma analogowa, no to też musisz się z tą taśmą też obchodzić w odpowiedni sposób, bo możesz ją zabrudzić, musisz uważać na przykład, jak demagnetyzujesz głowicę od szpulowca. Na przykład okazało się w trakcie tego kursu, że jeden gość ma płytkę w nodze metalową i on na przykład nie mógł brać udziału w szkoleniu, jak demagnetyzować tę głowicę, bo to mu groziło krwotokiem wewnętrznym, nie?